Był E T B, czas na całego booster boxa Twilight Masquerade. Zapraszam. Sie... O kurwa, przepraszam. Siema byki, jeżeli nie widzieliście filmu z E T B K, to jest na kanale, zapraszam szybciutko, bardzo fajne dropiki, bardzo niespodziewane dropiki, także e, polecam oglądać do końca, tak powiem. E, a jeżeli już widzieliście, to git, bo dzisiaj lecimy z całym booster boxem, trzydzieści sześć paczek, mam nadzieję, że bardzo dużo hitów, dużo altartów, dużo fajnych kart, a jak nie, to wiadomo co i wiadomo w co mi. A zanim przejdziemy do openingu, serdeczne podziękowania dla Karczmy Gier, która jest oficjalnym partnerem tego kanału. Dziękuję za wsparcie, link macie jak zawsze w opisie. Polecam, byrytyky. A jak już tam zaglądacie do opisu, to niedaleko macie przycisk z napisem subskrybuj. Jeżeli nie napisane jest na nim subskrybujesz, to znaczy, że zawiodłeś mnie i jest mi bardzo przykro z tego powodu. Także kliknij ten przycisk, zostaw przy okazji lajka i komentarz i możemy lecieć z openingiem. Jeżeli już to zrobiłeś oczywiście. A jak nie, to poczekamy. Żartuję, nie czekamy. Rób to szybko. No, także booster box. Jak booster box wygląda? Jak box pełen boosterów. Wszyscy są zawsze w szoku. Bartosz, jak udaje ci się żyć z tymi wszystkimi upośledzeniami? Ale nie o tym teraz. Jak udaje ci się otworzyć booster boxa w dziesięć minut? No bo nie pierdolę kocopołów, tylko lecę z tematem essa, wariacie. Pierwsza paczka. A jaka pierwsza paczka, taki cały rok, więc yy, chciałbym, żeby tutaj wyleciał jakiś altarcik na dzień dobry. Co wy na to? Czaję. Czy spodziewałem się innego rezultatu? No nie. Spodziewałem się dokładnie tego rezultatu. Shrek. Teal Mask ogerpon E X. Zastosowanie aktualnie chyba głównie w Raging Bolcie, bo jego abilitka mówi, że możecie z ręki podpiąć mu trawiastą energię i dobrać za to kartę. Także możecie napędzać dodatkową energię, żeby discardować z Raging Bolta. Także git, fajny hicik, może się kiedyś przydać. A tu łysy chłop, który wygląda niepokojąco, tak się patrzy na mnie ukradkiem. Czuję dyskomfort. Kiran, Torkoal, Alakazam. Kolejny paczek. Enhanced Hammer dostał reprint. Możemy zdiskardować specjalną energię podpiętą do jednego z Pokemonów przeciwnika. Także Lugia, szykuj dupę. Nieważne. Applin, Darmanitan i Tinglu. Stompa. Aż taka się ziemia podnosi tutaj. Bardzo fajne arty są w tym dodatku yy, kart zwykłych, że tak powiem, nie altartowych. Co zawsze należy spropsować, że nie tylko te chase cardy, które mają napędzać profit, są ładne, ale też te zwyklaki.
Sinistcha E X. Sinistcha... Kurwa mać. Sinistcha... Sinistcha. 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 Ja to dobrze mówię, nie? Sinistcha. Tylko się tak nad tym napocę zawsze, że brzmi, jakbym źle mówił, ale dobrze mówię. Czy nie? W każdym razie, no, E X bez historii raczej. Taki, taki E X, po prostu E X. Ariados, Glaceon i Hisuian Arcanine. Puściutko. Przysięgam, ugotuję się. Słychać wycie to w tym wypadku nieznakomicie, ale sobie oziębiacza włączyłem, więc przepraszam, jak słychać. Kolejna paczka. Venipede, który bardzo dużo się dzieje za nim. Tomokazu Kamiya, no to tak właśnie wygląda, jakby to była karta narysowana przez niego, faktycznie. Nie da się ukryć. Carmine, no jej altart obok Perrin, to już mówiłem w filmie Z T B, dwie najlepsze karty w secie według mnie. Bardzo bym chciał jedną z nich wyciągnąć w tym openingu, a wyciągam Fion, czyli zapomnianego brata lub też siostrę ee, Manafiego, ale ładną kartę dostał, sobie pływa z wielorybami. Bardzo fajno. I Alakazam. Kolejny paczek. Coś mi się tam świeci z tyłu, bo jak zwykle są krzywo wycięte te karty i coś wystaje. To zobaczmy, co to się świeci. A że się świeci na ostatnim miejscu, to chyba full art jakiś. Może któryś z ogrów. Dragapult E X. No to jest y, chyba najlepszy full art, jakiego mogłem wyciągnąć, bo to jest bardzo grywalny E X-ik. Także bardzo spoko. Sam raczej ostatnimi czasy, odkąd zacząłem <laughs> riffle shufflować, nie używam żadnych wyższych rarity niż podstawowa w deku, ale no na pewno będzie to potężny trade asset, bo dużo ludzi będzie chciało grać tego Dragapulta, a nie każdy jest takim zwyrolem jak ja, co lubi zmasakrować swój deck przy każdym tasowaniu. Kolejna paczka. Bug Catching Set to wsparcie do Meowscarady. Meowscarada wstaje z kolan. Serio, to ten dodatek. Volbeat, Okidogi i Munkidori. Okidogi, jedna z moich ulubionych nazw Pokemona w historii, i Munkidori, jeden z moich ulubionych Pokemonów z tego dodatku, z umiejką Adrena Brain, o której mówiłem właśnie w poprzednim e, filmie. Także jak nie oglądaliście, to możecie nie wiedzieć, co robi. A teraz wam nie powiem, bo czas antenowy nas goni. Trzeba booster boxa w dziesięć minut otworzyć. Boomerang Energy wyrzucasz, a on ci wraca. Boomerang Energy, Flabebe i Cornerstone Mask Ogerpon E X. Drugi Ogerpon E X w tym samym booster boxie. Ten e, ma abilitkę, która mówi, że prewentuje cały damage od wszystkich Pokemonów, które mają abilitkę, a w tej mecie Charizardowo-Chiempałowej jest bardzo dużo takich Pokemonów. Także jako taki doorstop Pokemon może się okazać bardzo fajny, ale Oktagon zweryfikuje. Nie będę się tutaj bawił w jakieś zgadywanie, co będzie grane w mecie, a co nie, bo na poprzednich filmach mówi o!
Ace Spec. Survival Brace. Na poprzednich filmach mówiłem, że Future Box, nie ten Future Hands, który aktualnie gra, tylko Future Box z tymi wszystkimi future'owymi Pokemonami będzie dobry. I że ten future'owy Ace Spec będzie dobry. Także ja już zamknę mordę lepiej, jak ja takie <laughs> metakole robię. A to jest Ace Spec, który widziałem, że właśnie grają w Blissey E X, żeby jeszcze bardziej utrudnić one-shotowanie tego Pokemona. Także może, może grywalnie, ale nie, ja, ja wam nie powiem, bo, bo potem na debila wychodzę. Crawdaunt i Iron Leaves. No, do Future Boxa na pewno metadeczek. Kolejny paczek. No, jakiś taki gigahicik by mógł wjechać, taki naprawdę fajny, żebym zrobił wow. To by było spoko. Okidogi. No dobra, Okidogi to niezły hit, ale miałem na myśli jakieś altarty, jak mam być szczery. Probopass z wąsem, a ten wąs, jak wiadomo, wiadomo co. Także giga fajny. Co, co on robi? Stoi gdzieś jak donica. On za donicę robi. Ludzie przychodzą, kwiaty sadzą. Szokująca scena. I Froslass. Kolejny paczek. Ogólnie ta Blood Moon Ursaluna, która ma tutaj dość niezłą kartę w tym dodatku, jest, pomijając tą kartę, bardzo fajnym Pokemonem. Bardzo mi się podoba design tego miśka, takiego niezaprzyjaznego. A trzeba doceniać, jak dają dobry design Pokemona, bo to nie zawsze się im przydarza. Pusto. Kolejny paczek. Tej bez kitu, długo się otwiera te booster boxy. Mogliby mniejsze robić. Albo lepiej niech nie robią, bo potem robią booster bundle, w których nic nie ma. Nawet jak ich się kupi tyle, co żeby miały tyle samo paczek, co booster box. Drakloak. Mamy ten case, kiedy Stage dwa meta deck, w tym wypadku mówię o Dragapulcie, tak samo jak Gardi E X, będzie miała bardzo użytecznego Stage jeden, który będzie draw engine'em tego decku. Także bardzo fajnie. No ogólnie w teorii ten deczek wygląda na bardzo przyjemny. Zobaczymy, czy się w oktagonie obroni. Screamtail E X. No jest to, jest to E X. Kolejny paczkens. Wciąż brakuje mi jakiegoś fajnego hita w tym booster boxie. Smutno tak. Lucian. No Lucian jest to full art trener, ale odkąd są <laughs> altarty trenerów, to te full arty trochę spadły w rankingu fajności, nie ukrywam. Także no dołącza do Hasela jako full art marki full art. No dobra. To jak nie w poprzedniej paczce, to w następnej. Pamiętajcie, keep gambling. Mój prawnik mi zalecił, żebym powiedział, że to był żart. Także to był żart jak coś. Kolejna paczka, która przyniesie nam coś wesołego, czy kolejna paczka, która przyniesie nam nic? Niby człowiek wiedział, a i tak się łudził. No dobra, ale teraz musi wypaść coś fajnego. Wiecie co? Ja chyba zamknę mordę, bo nie pomagam sam sobie. I zobaczcie, teraz paczka przy zamkniętej mordzie.
No coś wypadło. <laughs> Bywały lepsze wypadnięcia. Magcargo E X Terastallize. No, no. Będę z wami szczery. Nawet nie wiem, co mam wam powiedzieć o takiej karcie. Słuchajcie, zawód youtubera to jest ciężka praca. Wypada takie gówno. Masz ochotę powiedzieć po prostu ja pierdolę, co za gówno. Ale nie możesz, bo musisz powiedzieć coś ciekawego dla pana widza. Dobrze, będę pozytywny, bo, bo trzeba być pozytywnym. O, nic nie wypadło, zawsze jest kolejna paczka. Może tam wypadnie. Nie można się załamywać. Oho, na różowo się świeci. Tej, tego Ace Speca się nie da przegapić, jak się od boku spojrzy. Uwaga, proszę nastawić odbiorniki. Chyba najlepszy, chyba najlepszy w tym dodatku. Nie fair y, znaczek, nie fair znaczek, nie fair... Y, jak się to mówi po polsku? Pieczątka, nie fair pieczątka, o. No pojebana jest ta karta, nie? <laughs> Beka, że to wydrukowali. Będzie toksycznie. No ale lepiej mieć niż nie mieć. Okidogi. Kolejny paczek. Flet, Swirlix i Enamorus. Paczka do zapomnienia. A kolejna? Zobaczmy, czy jest to paczka do zapomnienia, czy do zapamiętania. Wattrel, Sandshrew i Iron Thorns E X. Kurwa, ale to będzie frajerski deck, jak faktycznie cztery razy Iron Thornsy będą grały. Jak to jest na aktywie, to wyłącza wszystkie abilitki. A dużo deków korzysta z abilitek. Nie wiem, czy uwierzycie mi, jak powiem takie stwierdzenie. Także miejmy nadzieję, że nie. No dużo tych rzeczy już poleciało. Zaczyna to niestety wyglądać, jakbym się wystrzelał, a nie trafił nic fajnego. Znaczy nic fajnego, no fajne rzeczy poleciały. Ace Speki, Dragapult, chodzi, że brak altarta. Jednak nie oszukujmy się, jak otwieram booster boxa, to żeby otworzyć altarta. Jak nie poleci altart, to booster box do choboka. Double Munkidori. To była dobra paczka. A czy ta będzie dobra? Dowiecie się już zaraz po przerwie. No i chciałem, to mam. Jest i Altart Hearth Flame Mask Ogerpona i Exa. Ognistego Ogerpona. Będzie łatwiej powiedzieć. No to teraz muszę skolekcjonować wszystkie, jak już mi jeden wypadł. A niech to. <laughs> No spoko, spoko. Tak jak mówiłem, dużo ludzi uważa, że te altarty są bardzo leniwe i niefajne. Mi się podobają pod warunkiem, że są wszystkie razem. Wtedy fajny, fajny efekt dają według mnie. I Heatran. No dobra. No to chciałem booster boxa z altartem i się udało. Także widzicie, wystarczy marudzić i być niefajnie do słuchania. Blood Moon Ursaluna E X w full arcie. Te ja liczyć nie umiem, no tyle tych hitów już poleciało, byłem przekonany, że to już koniec. A to dalej leci. Nie żebym marudził, ale marudzę. Tak brzmi przynajmniej. No spoko, tak jak mówiłem, bardzo fajny jest ten Pokémon. Git. No ale dobra. Już myślałem tyle razy, że koniec, że już nie będę mówił, że koniec, bo potem wychodzi, że jednak nie koniec. Więc może jeszcze coś poleci. Drugiego altarta bym się nie spodziewał raczej oczywiście, ale może jakiś jeksik.
No nie w tej paczce. A propos paczek, to zostały trzy do końca. Seaking. Infernape, e, mały alcik, ale ładny za to alcik. Małpa, małpa na propsie. Zawsze. Very nice monkey. Przedostatnia paczka. Czy jeszcze coś? Bo to już aż ciężko o to prosić, bo na pazernego wychodzę. Dragapult E X! No i zajebiście, no tak, takie hity z zaskoczenia to ja bardzo, bardzo chętnie. No elegancki Dragapulcik, super. Z tym atakiem Phantom Dive bije dwieście w aktywa i rozkłada sześć damage counterów wszędzie. Poza Mist Energy chyba nic nie powstrzymuje tego efektu ataku z rozkładaniem counterów, ponieważ Jirachi, jak sobie doczytacie, blokuje rozkładanie damage counterów tylko od basiców, czyli to była po prostu kontra na Sableye'a. I ostatnia paczka. Last Pack Magic czy Last Pack Tragic? To pytanie trzeba sobie zadać. A odpowiedź poznamy już teraz. Kupsko. Ale nie mogę narzekać. Wyjątkowo nie mogę narzekać. Bardzo fajne hiciki. Bardzo dużo bardzo fajnych hicików. Jest alt art, są grywalne E X-y, są grywalne ace speki. No, nie, nie, nie mogę narzekać. Byłem strasznie confused, mi się wydaje, podczas otwierania tych paczek. Nie do końca wiedziałem, czego się spodziewać. Jestem e, dziadem już, już nie wiem, co się dzieje w tych kartach całych. Ale mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu suba, lajka i komentarza i widzimy się w następnym filmie. Elo!